Siema, witajcie już w drugiej części Manhunta. Jak nie widzieliście pierwszej części, to polecam obejrzeć. No i co, lecimy dalej. Okej. Jeszcze jedno wezmę jak coś. O. No, teraz powinno styknąć. I szukamy... Nie, nie chcę mówić tego, bo...
To, y, no w ogóle ja ci przyniosłem tyle chleba. Że sobie, no,
Właśnie ile ty mi przyniosłeś tego chleba?
no, no gdzieś z dwadzieścia chybali. Przerobionych oczywiście.
Nie, mniej. Teraz szukam pewnej rzeczy i huu, jak znajdę, to good.
Może jedzenia dużo mam, ale to i tak bez sensu. Muszę iść ogarnąć sobie jedną ważną rzecz.
Że ja teraz do ciebie się zbliżam.
Tak?
Mhm.
Aha, tak.
Jakby się cofam, bo szukam pewnej rzeczy.
To się cofaj.
Ale nie będę zdradzał jakiej. Bo
Portalu.
nie no w życiu.
Co to jest za cave? Pętany.
O, tu mam. Mm. Kurde, nie ma nigdzie tego. Nie podoba mi się to.
Nie wiem, jak dalej się cieszę, że tam nie ma tego, co ty chcesz.
<gasps> Okej.
Oj.
PogChamp.
Oj, ciul.
Co?
Oj, ciul.
Można powiedzieć, że jest dobrze. Nie jest to, co chciałem, ale jest dobrze.
No i właśnie nic tu nie ma, co ja chcę w tym progu. Czy tu jeszcze może coś być? Oczywiście, że nie pusty cave. To raczej nie. To było najgorsze, co miałem zrobić. No nie, naprawdę.
Ty bez kitu, ja nie mam miejsca na nic.
Możesz mi oddać połowę rzeczy.
Mam same potrzeby.
O, brąz.
Dobra, nauczyłem się pewnej rzeczy jeszcze przed chwilą. Dobra, wiecie co? Weźmiemy to. Może do czegoś użyjemy.
No serio, nie mam miejsca totalnie.
Polecam się nie oddalać. <laughs> Nie wiem czemu. Po prostu polecam się nie oddalać.
Why?
Mhm.
Musimy pójść tam, żeby zebrać coś tym, co trzymam w ręku.
Przepraszam pewnie. Czy no tu nie ma Irona? Totalnie, jak ja jestem zdrewniana.
Pamiętaj, żeby odświeżać ten kompas.
Cały czas odświeżam, tylko kurde klikuję sobie na tym kompasie, dałem sobie w drugą rękę. Wiesz, to akurat nie ma problemu z tym. Dobra, ja nie mogę znaleźć cave'a. S.
Nie, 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 to są te gówniaki, co mnie wtedy zabiły. Te szybkie.
Nie masz prawa teraz zginąć.
To jeszcze z łopatą.
Jak nie masz prawa teraz zginąć, wiesz o tym bardzo dobrze, co nie?
I teraz tyle nie zadają. Dziwne. O kurde, PogChamp. No to good.
Ci
A nie, to chyba to samo. Chyba.
wprowadzasz mnie w panikę powoli.
Chyba się wróciłem, ale dobra, nie będę ci mówił.
I'm waiting for you. To ty do mnie przyjdź, jak tak.
Tak, to jest tu, Boże. Troszkę wróciłem.
Kurde, ja ciebie nie mogę znaleźć.
Tak.
Jest tak daleko odeszłeś? No bo ja klikuję cały czas, nie mogę cię znaleźć.
Teraz powiedz.
Yy, nie mogę w ogóle ciebie znaleźć.
Podążaj za kompasem.
Wiem, ale jest też tak daleko odeszłeś. Trochę poczekasz. Trochę sobie poczekasz, do ciebie przyjdę. Zgadzasz się na to?
Jeszcze raz.
Zgadzasz się na to, że będziesz musiał trochę poczekać, aż do ciebie przyjdę?
Spoko, dla mnie lepiej.
No, dla mnie gorzej trochę, ale no niestety. Czasami trzeba.
Bo nie mogę znaleźć pewnej rzeczy, no cały czas szukam.
Ok.
Ale jak znajdę, to już mnie kompasem nie znajdziesz, taka podpowiedź.
Aha. A, co nie wiem, invisibility pewnie. Jakieś.
Co?
Invisibility pewnie jakieś.
Nie. Nie, Boże. Jak wchodzisz do Netheru, to wtedy nie widzisz.
Wiem, spokojnie.
Ale że druga? PogChamp.
Nie wiem co i nie chcę wiedzieć.
Ja tam się cieszę. <gasps> Pog?
Cicho.
Pog?
Chamstwo. A nie poli.
Powiem tak.
Przegrałem.
Zobaczymy.
Pewnie już się zbroję, jak zbroja.
No, bez przesady.
Nie no, sorry. Emeraldowa.
Zastanawiam się, co z tego zrobić.
Masz mi oddać. Gdzie tam teraz poszłeś, tak?
Bo na razie zostawię. Nie było wyjścia.
A, tu nie.
Tak naprawdę mógłbyś już iść do Netheru, wziąć pałki Blaze Roda, schować się w Strongholdzie i czekać na mnie.
A ciekawe to jeszcze.
Jak ja bym był, to byś mnie zepchnął do lawy czy coś.
Na, na, na mnie, na mnie.
Czy mnie po prostu z zaskoczenia zabił. Ja bym tak na twoim miejscu zrobił, ale no.
Chłopie, jak ja nie mogę nic znaleźć tutaj w tym problem. Chodzę tutaj i totalnie.
Ale że kolejna?
O nie, no nie, no nie. To się nie podoba mi bardzo. No dobra, trzeba zrobić jedną rzecz.
Już w sumie nie potrzebuję szczerze już nic. Mam chyba wszystko.
Właśnie ma jeszcze.
Co za cham?
Do mnie mówisz?
Nie. Do creepera, bo wybuchł mi cały crafting, a nie mam drewna.
Czy jest kowal? Aha, to jest ta sama. O Boże, to... Aha, ja tu je... A. To chyba mnie nie było. No nie. Pog. Kurde, bezskrzynkowiec chyba. Tak.
Mm.
<gasps> Ale że... Nie. Nie wierzę w to.
A fajne.
Czekaj, bo w to nie dowierzam. Really? Gdzie jest jakaś lawa? Kurde, w sumie wydałem trochę. Dobra, w sumie walić tam nic.
Nie wiem, czy będę miał jakby tego. Mm. Powiadomienie, że wejść do Netheru.
Szczerze? Nie wiem, w którą stronę idę, ale szczerze chyba się zbliżam do ciebie. Do, do respa, tak mi się...
No i to bardzo, wiesz.
Tak mi się wydaje.
Ale mi się nie wydaje, tylko to jest chyba prawda. No co ja tu znajdę drewno, tylko i biegnę prosto do ciebie, bo no, gdzieś co dupie to tego respa.
Okej.
Myślałem, że to ty do mnie strzelasz. To szkielet.
Jest! Dobra, mamy to.
Widzowie, mamy to.
Dobra, tak jak się uczyłem.
To pewnie co innego robisz. Totalnie. Chyba. Hot stuff, no. No to już mogę się pożegnać. Chyba, że...
Oj, zwaliłem.
Ojoj. Powoli. Powoli.
No to G G chyba.
A! Boże, się zestałem.
Wypierdzielaj zombie.
Co za...
<laughs> No to chyba się zakończy twoja seria.
Ja pieprzę. Proszę nie, proszę nie.
Ale mi serce nawala.
Mam pół serca. Kur...
Jest!
Nie!
Jest! Jest! Ja cię nie mogę. O! Udało się. G G widzowie. Co ty miałeś złoto tu? Nic totalnie. O, ale mi serce nawalało.
Nie miałem perły wokół obok. A miałem pięć złotych jabłek, chciałem...
Fuck.
Ja... Ale ja to...
Ale co zrąbałeś trochę. Nie wiem, to kończymy chyba to część, co nie? <laughs> Ale dobro się udało, bo jak teraz bym przegrał, to już mi się to odechciało grać totalnie. <laughs>
Szczerze, mogłem to w jednym odcinku zrobić.
No, to długi tak nie trwa. Myślałem, że ty pójdziesz chociaż do tego.
Ale szczerze, tak na zakończenie. Zagramy sobie rundkę w Bedwarsy.
Mm, nie wiem, wiesz.
Dawaj.
Yy, jeden szesnaście? Czy na jeden osiem?
No, dawaj.
Dobra, jeden szesnaście walić, to nie grałem nigdy na tej wersji.
Chodź na to Coxcraft.
O Boże.
Tak na zakończenie Manhunta. Ale serio, totalnie się nie spodziewałem. Totalnie.
<laughs> Ja sobie idę, szukam cię, najpierw się wyekspiłem na żelazie. Patrzę w jaskini, nie ma żadnego żelaza. Rozkopuję jedno, jedno żelazo, za, czym, za którym jest, no to na żelazo.
Mhm. Dawaj, wbijasz?
Co jest? No właśnie, ten problem, że na żaden serwer nie mogę wbić. O, dobra, jestem. Czyli login.
Przepraszam, widzowie, że tak zlamiłem.
Jestem zalogowany już. Fajnie. Dobra, no to yy, zaproś mnie.
Jaki masz nick?
Nie, może. Yy, Pazo. Czekaj, dobra, ja ci napiszę na P W.
Ale musisz wejść na Bedwarsy, jak coś.
Tak, to czekaj. Yy, już wchodzę. Dobra.
No.
Mm, dobra, klikam sobie. No i dobra, dalej.
Okej.
Ostatnia rundka dobra. W ogóle mam tu dwudziesty level jakimś sposobem, to ja nie wiem. Ja to praktycznie nie grałem.
Kurde, ale serio, przepraszam widzowie. Mógłbym to wygrać.
Ja myślałem, że ty zaraz... A myślałem, że ty wejdziesz diamentowa, a ty tylko taki hełmik, jaki byle jaki, zbroja diamentowa siekierka.
Miałem ten, siekierę sobie zrobiłem.
Skąd miałeś diaksa?
Yy, z piramidy.
A, no to... Nawet wiem, gdzie była ta piramida.
Dwie nawet trafiłem.
Nigdy na tej wersji nie grałem, to sobie wersję, ale dobra, możemy spróbować coś.
Aha, to jest to szerzenie. Jednak tu bedursy są słabe. Mam być szczery.
Gdzie jest to łóżko w ogóle?
Uważaj, idź obuduj łóżko może.
Dobra. Czerwoni jak do nas się buduje chłopa makro.
Dobra, nie mają łóżka.
Chodź tu, byku. Zaraz my nie będziemy mieli łóżka.
Dobra, żółty jest bez łóżka.
No, my też. Do chłopa makro, wiesz. Mm, sobie. Ale może... Ej, byku, a ty w ogóle...
Ale że tu odkryte było łóżko z jednej <laughs> strony i nie zauważył tego.
Nie, bo to ogólnie grają słabi gracze. Po prostu ten serwer jest taki. Weź go.
Leżę.
Idę do żółtych.
Idź.
Zabić ich na szybko. Niebieskich, okej.
Aha, a ja akurat spadłem.
Okay. Wersja jeden szesnaście, nie wiem, to się aktualnie klepać. Chociaż to jest ten system walki, no jak na jeden osiem, ale nie lubię po prostu takiego czegoś.
To jeszcze wam pokażę mojego tekstur packa, znaczy nie mojego, ale no. Aha, niezgodna. A ciekawe, co by się stało. Jestem ciekawy, co się stanie, jak odpalę na tej wersji. Czy nie wiem, popsuje się Minecraft, będzie popsuty, czy...
Ale chłop ma tutaj.
Ej, patrzcie! Dobrze jest. Znaczy, w miarę.
Tak wygląda mój tekstur pack, chociaż on...
Dobra, to chyba koniec.
No nie, nie wygląda tak, ale no. Jestem na zbyt dużej wersji, a tak to...
Nie, dobra. No to chyba end.
Poczekaj.
Dream. Tak. Ja już ruszę z Minecrafta, jakby co.
Tepniemy się gdzieś na górkę.
Dobra, dzięki za grę. Siemka.
Bajo, dzięki. Kurde, ale serio, sorry widzowie. <laughs> Tak troszkę przerąbałem. A tam się tepniemy? Ej, fajne szczerze jest ta perła. Jakby, no spoko, tak się fajnie można pobawić, że tak powiem. Zobaczyć gdzie jakby nauczyć się <laughs> strzelać perły czy coś. Przykład jak tu, to obstawiam, że... O. <laughs> Okej. No to co no, widzowie. To by było chyba na tyle. Przepraszam, że tak zlamiłem. Ale no nie zauważyłem go. No i co no. Moment. Jutro będzie live'ik. W sumie dzisiaj. Dzisiaj o północy. Północy zrobimy live'a. Tak do trzeciej, czwartej w nocy. Może, może trochę wcześniej nawet będzie live. Może nawet o dwudziestej drugiej. Zobaczymy. Może nawet rano. Zobaczymy. Wszystko się okaże w trakcie ten. No to co no, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Bye!